Cześć lwy, witam Was, moi drodzy, na czytaniu na miesiąc lipiec. Kochani, czytanie jest ogólne. Wiecie, że w tych ogólnych czytaniach nie wszystko musi być rezonujące z Waszą indywidualną sytuacją. Warto, żebyście skorzystali z tego czytania, a nie sugerowali się każdą sprawą, jeśli nie czujecie po prostu tego, więc to jest bardzo istotne. Wy na to zwracajcie uwagę po analizie tego czytania, jak ono jest bliskie i jak ono będzie dla Was przydatne w związku z tym miesiącem lipcem. Więc zaczynam. Pierwsza karta, karta tej głównej energii, to jest taki zapalnik jakby, sygnifikator, ok, tego miesiąca i mam pokazanego rycerza kielichów. Wasze czytanie, wasze karty bardzo pokazują tematy miłosne, rodzinne, zaufania, zaopiekowania się emocjonalnie. Tutaj ktoś jest naprawdę na takiej najlepszej drodze do tego, żeby się realizować ogólnie. Karta, moi drodzy, która pokazuje bardzo szczęśliwego mężczyznę. Mężczyzna, który jest w uczuciach bardzo spełniony. To jest karta miłości, karta pasji. Jeśli w pracy, no to osoba, która naprawdę świetnie radzi sobie, jeśli chodzi o karierę. Ktoś kreatywny, ktoś do tego bardzo wrażliwy, czyli tutaj ta intuicja też jest bardzo pomocna, jeśli chodzi o rycerza kielichów. Jeśli związki, to pełne pasji, dużo romantyzmu, romantyczne wspomnienia ewentualnie by się nam pokazywały. Osoba, która potrafi marzyć, która może się okazać jakąś nową znajomością. I wtedy idzie tutaj ten rycerz z jakimś kielichem szczęścia, obfitości, miłości, uczucia. Ktoś, kto jest pozytywnie nastawiony, ktoś, kto składa jakąś propozycję, ale taką bardzo przyjemną, taką, wiecie, na przykład spotkania, więc mega, mega karta. Możecie to być wy, moi drodzy panowie, możecie wy, drogie lwy, mieć z kimś takim do czynienia, więc no, mega fajnie, jeśli chodzi o sam początek. Całe to wasze rozłożenie się tak bardzo jakby ukazuje w takiej energii miłości, więc dla kogoś z was tutaj jest tworzenie czegoś pod właśnie takim kątem, ale też i z takim podtekstem, czyli tutaj faktycznie z uczucia to ktoś robi z serca podejmowane decyzje. I teraz przechodzę do tej pierwszej karty, która jest jakby już rozwinięciem tego czytania. I to jest wpływ z przeszłości. Mam kartę śmierci, więc tam jest zamknięcie jakiejś przeszłości, po prostu jakaś transformacja, którą ktoś przeszedł, ktoś, kto podjął decyzję nowej drogi, nowego początku, zamknięcia czegoś, zostawienia Zmiany po prostu systemu, w którym do tej pory ta osoba się znajdowała, po prostu coś się dopełniło w Was samych, w otoczeniu, w którym byliście, w jakiejś sprawie, w jakimś temacie. Lub być może też z osobą, która byłaby spod znaku Skorpiona i wtedy to też już będzie dla Was w jakiś sposób pomocne. Następna karta to jest karta stanu obecnego i mam kartę, moi drodzy, Króla Kielichów, więc tutaj już się nam pokazuje mężczyzna, który jest pełen emocji, ale takich, które już zostały zbudowane, ukształtowane. Ktoś, kto jest dojrzały, jeśli chodzi o ogólnie swoją osobę, o swoje decyzje, o tą dojrzałość emocjonalną. Też tutaj przede wszystkim chodzi. Ktoś, kto jest pełen współczucia, mądrości, ktoś, kto kieruje się sercem, ktoś, kto jest chętny do pomocy, ktoś, kto jest otwarty na osoby, które są w jakiś sposób przyjazne, jego, podobne w energii, o tak może. Więc bardzo silna karta. Ktoś, kto sobie już zbudował swoją pozycję w jakimkolwiek aspekcie i w jakiejkolwiek przestrzeni, bardzo, bardzo pozytywnie, jeśli chodzi o Króla Kielichów. Możecie mieć znowu z nim do czynienia, ale ja tu widzę po prostu progres, który się dokonuje w jakiejś osobie, która zamknęła coś za sobą i idzie teraz w nowe, ale jest pewna tego, co chce zrobić, z czym się zmierzyć i czego oczekuje w drugą stronę. Więc naprawdę bardzo duża energia jakby zdania sobie sprawy, że ja już wiem, w którym kierunku chcę iść, podążać i z kim mieć do czynienia i co zbudować. Następna karta to jest karta przyszłości, bo ten stan obecny nam się pokazał jako dojrzałość. Teraz karta przyszłości to jest mega fajna karta, jeśli chodzi o finanse, bo tutaj mamy dziesiątkę monet, czyli ten spokój finansowy, inwestycje, które się powiodły, wypłaty, praca, ale to są zjazdy rodzinne, karta, która mówi o satysfakcji stuprocentowej, o przyjaźni, o jakichś biznesach, firmach, które są prowadzone na energii współpracy takiej, że nikt nikogo nie próbuje okantować, tylko tak właśnie pod kątem wszystkim się tyle samo należy. Taka no, bardzo ładna energia układania wszystkiego według porządku <clears throat> rozdzielania tego, ok? Żeby nigdzie nikomu nie brakowało. To, co u Was się pokazuje, też tutaj w tych Waszych kartach, to ja widzę między innymi, bo tutaj ja nie wiem, na pewno to nie jest tak, że wy wszyscy teraz raptem budujecie rodzinę, tak? Czy zakładacie rodzinę. Na pewno jest tutaj sporo takiej energii, że ktoś tego bardzo chce i w tym kierunku też pożąda, ale to może być na przykład nowa firma pod kątem na przykład rodziny założona i taki wspólny biznes, który rodzinny, który przynosi jak najbardziej satysfakcję. Ale to, co chcę powiedzieć, to jest energia osoby, która wchodzi w związek małżeński i jest dosłownie pokazane wesele, wesele, zaręczyny, jakieś spotkanie, oświadczyny, ale zbudowany fundament. I to tutaj już wtedy patrzcie sobie pod kątem was samych. Jeśli to jest praca, no to to samo dokładnie jest pokazane, czyli tu jest satysfakcja, tu jest szczęście, tu jest sukces, powody do radości, do świętowania. No, bardzo ładne są te karty, muszę powiedzieć dla Was. Teraz to, co jest pokazane w następnej karcie, bo cztery buławy reprezentują Was samych tutaj w tym miesiącu, czyli dojdziecie do jakiegoś sukcesu, do jakiegoś szczęścia, przygotujcie się na jakieś spotkania, na jakieś radości, na jakieś takie, wiecie, powody do tego, żeby poczuć w tym miesiącu przypływ takiej naprawdę pozytywnej energii, że coś się Wam uda, poukłada lub osobom, z którymi jesteście bardzo powiązani emocjonalnie i to ich szczęście dokładnie to samo będzie znaczyło dla Was, więc bardzo pozytywnie. Czyli ta następna karta, ewentualne przeciwności. Mam kartę kochanków, więc dla kogoś z przeszłości mogłoby to być jakiś romans, który został porzucony, który mógłby ewentualnie tutaj powrócić, albo ktoś się będzie zastanawiał nad tym, jak tutaj ten układ, to partnerstwo, które mi się tutaj pokazuje, będzie się sprawdzać, ok, w przyszłości. I wiecie, że karta kochanków to jest karta też wyborów, więc może być tak, że jakiś wybór tutaj będzie się pokazywał jako ewentualna przeciwność, o której prawdopodobnie jeszcze nie wiecie, jak to się zakończy i to będzie takim głównym jakby też zaczepieniem tej niepewności tutaj, która by ewentualnie się nam pokazywała w tym miesiącu. Bliźnięta ewentualnie też, które mogłyby próbować wzbudzić jakieś no jakby to nazwać najlepiej, no zasiać jakieś ziarenko, wiecie, takie, które mogłoby wybić was z takiej pozytywnej energii. Współpraca, zaufanie, połączenie, wsparcie, które tutaj mi się pokazuje, no i jak najbardziej ten wybór jakiś, który mógłby być dokonywany. Ale zwracajcie też uwagę na te bliźnięta, gdyby to było dla kogoś ważne. Teraz następna karta to jest karta największych lęków lub największych pragnień. I jako lęki bym powiedziała, że mogłoby coś być poza waszą kontrolą, coś, nad czym nie możecie zapanować. Może to być nawet wasza własna energia lub coś po prostu z otoczenia, ale jako największe pragnienia to, żeby mieć spokój, żeby tutaj mieć dużo takiej energii, która pozwoli wam odpocząć, zwolnić tempo. Karta, w której znajdziecie czas na to, żeby przemyśleć niektóre sprawy inaczej niż być może do tej pory dostrzegaliście. Więc jakieś sprawy, które mogą nie mieć kontroli, wy możecie nie mieć kontroli nad tym, albo mogą niestety się przedłużać no, w jakiejś sprawie. Mogą na chwilę się po prostu zawiesić, tak jak w tej karcie właśnie wisielca. Czyli coś spowolnienie czegoś. I teraz karta rezultatu końcowego, więc te wasze tutaj lęki, ewentualnie przeciwności raczej będą rozwiane, dlatego że mamy kartę odrodzenia, czyli odpuszczenie czegoś, tak? Czyli to, co by was tutaj ewentualnie zatrzymało, to w tej karcie mówi uwalniam się, ok? Uwalniam, idę dalej, to jest nowa droga, <clears throat> to jest karta sukcesu, to jest karta szczęścia. Tu jesteście wy też pokazani, bo to jest karta lwa jak najbardziej. Karta wyzwolenia, no, drugiej szansy, karta ogłoszenia, czyli jakieś wiadomości, które mogłyby tutaj do Was przyjść. No i mam kartę królowej, moi drodzy, królowej buław, która nam się tutaj pokazuje. W dodatkowej karcie i karta kobiety, która jest poniekąd spełnieniem, jeśli chodzi o partnerkę. Ktoś, kto jest bardzo postrzegany jako atrakcyjna kobieta, bardzo wyzwolona kobieta, która świetnie sobie radzi w karierze, kobieta, która jakby przyciąga do siebie wzrok innych osób, więc to też jest bardzo pozytywne tutaj, jeśli chodzi o tą kartę, ale no, nie da się ukryć, że tutaj mam następną kartę, jeśli chodzi o prawdopodobnie tą kobietę, która mogłaby się pojawić lub z jakiegoś powodu wpłynąć tutaj na jakąś sytuację, lub ona to odczuć, to ktoś, kto gdzieś niestety może być niedoceniany i może to odczuć też w tym miesiącu, więc No patrzcie, czy mogłybyście być wy tutaj w tej karcie, ale moglibyście wy wszyscy, już to nie chodzi o panie, z jakiegoś powodu poczuć się właśnie niedocenione, zranione, no bo mamy tą trójkę mieczy, czyli jakieś emocjonalne zranienie mogłoby się pokazać. No ale gdyby chodziło o pieniądze, karierę, no to tutaj to wszystko jest do odbudowania, bo mam dziewiątkę monet, no chyba że ktoś się zdecyduje na bycie singlem lub singielką, no to tutaj mogą się pokazać ewentualne sytuacje. Może chodzić o tą kartę kochanków, która by mogła wpłynąć w jakiś sposób, ale wy byście wtedy o tym wiedzieli, że tutaj w podtekście mogłoby się coś pokazać w tej przeszłości i wtedy wy będziecie wiedzieli, czy to jest ta przeszłość, czy tutaj jeszcze to powróci, czy macie się czego obawiać, czy jeszcze tutaj ktoś kogoś próbuje wmanewrować, powiedzmy, w tą starą relację. Więc znaki zodiaku jeszcze Wam powiem. W sensie tego wisielca oczywiście nam się pokazują rybki, no i w karcie, tak jak powiedziałam, odrodzenia wy sami. Bliźnięta wspomniałam, skorpiona Wam powiedziałam i tutaj Wam się pokazało w królowej była Wasza energia, Waszego trygonu, więc chyba tyle. Czekam na komentarze. Wiadomo, że lajki zawsze mile widziane, no i subskrypcje jak najbardziej. A z góry wielkie dzięki, no i do usłyszenia. Trzymajcie się.